Dzień dobry, dzisiaj przeczytam Wam bajkę Przygody w Mysiowie, której autorami są uczniowie klasy drugiej ze Szkoły Podstawowej w Mystkowie. Opiekunem klasy jest pani Beata Potoczek. W pobliżu Zielonego Lasu, w mysim miasteczku Pysiowo, mieszkają dwie urocze myszki, zawsze rozsądny Bobby i szalona Dory. Bobby i Dora uwielbiają bawić się w swoim zielonym lesie wchowanego. Uwielbiają spędzać czas na zielonej polanie z leśnymi przyjaciółmi. Pewnego pięknego popołudnia Bobby i Dora poszli na spacer nad rzekę. Gdy poczuli się zmęczeni, usiedli na kamieniu i podziwiali piękną przyrodę, jaka ich otaczała. Nagle usłyszeli strasznie smutny głos, który dobiegał z głębi lasu. Hop, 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 hop! Dora wystraszona schowała się za kamień, a Bobby odważnie nasłuchiwał dziwne dźwięki. Nie bój się, Dora, to chyba jest lis. Idziemy sprawdzić, może jest ranny? I tak też było. Biedny mały lis leżał przy kamieniu i strasznie płakał. Bobby, który był odważniejszy, zapytał małego liska, co się stało i dlaczego ty płaczesz? Lis odpowiedział, zgubiłem się i nie mogę znaleźć drogi do domu. Myszki zaproponowały, że mu pomogą i tak oto odnalazły domek małego liska. Bobby i Dora bardzo się zmęczyły szukaniem domku liska. Położyły się pod drzewem, chciały odpocząć. Nagle odpoczynek przerwał im głośny pisk dobiegający z nad rzeki. Był to ich przyjaciel Jeż Sławomir. Nie zastanawiając się, Dora i Bobby podążyli mu z pomocą. Okazało się, że zbieranie przez niego pożywienie zniknęło. Ale jak to? Jak to się stało? Bobby, Dora i Jeż Sławomir przeczesywali pobliskie norki i krzaczki, aż tu nagle ujrzeli dziwne ślady. Cała trójka podążyła za śladami i zobaczyli, że ze skałą klęczy niedźwiadek Rysio i zbiera z drogi jedzenie jeża Sławomira. To przecież moje jedzenie, krzyknął jeż. Przepraszam, przepraszam, że zabrałem to jedzenie bez pytania. Twoje jedzenie, ale moja mama jest chora i od kilku dni nic nie jadła. Chciałem jej pomóc, zaczął z płaczem niedźwiadek. Nie martw się, nasza mama jest lekarzem, zaraz po nią pobiegniemy, zawołał Bobby. Ale pamiętaj, nigdy więcej nie zabieraj cudzych rzeczy bez pytania, dodała Dora. Obiecuję już, będę grzeczny, odpowiedział Rysio. Dora, Bobby szybciutko zaprowadzili swoją mamę do domku Rysia. Pani doktor zbadała mamusię niedźwiadka i powiedziała, aby odzyskać siły i zdrowie, musi pani jeść miód. A na te słowa zmartwił się Rysio, ponieważ miodek już dawno się im skończył. I co my teraz zrobimy? Ze smutną minką odrzekł Rysio. Nie martw się, Rysiu, powiedziała pani doktor. Pod lasem mieszka borsuk Bartek. On jest pszczelarzem, który zawsze pomaga innym zwierzętom. Gdy go poprosicie, na pewno wam pomoże. Rysio, Dora i Bobby wyruszyli po miód. Po drodze podziwiali piękne widoki, jakie mijali, aż dotarli do rzeki. Jednak mostek, po którym mieli się Przeprawić przez rzekę, był zepsuty. I co my teraz zrobimy? Martwił się Rysio. Jak dotrzemy do pszczelarza? Co będzie z moją mamą? Nie martw się, powiedziała Dora. Bobby na pewno coś wymyśli. Mam, krzyknął Bobby. Chodź tutaj, Rysiu, poszukamy deski i wstawimy ją w miejsce otworu w moście. W oddali pod drzewem leżała deska. Bobby i Rysio ponieśli ją i położyli w miejscu, gdzie był zepsuty most. Dora ucieszyła się. Wreszcie możemy iść dalej. Uszli kawałeczek i w oddali było już widać dom borsuka Bartka. Hurra, hurra! Krzyknęli wszyscy radośnie. Jesteśmy już na miejscu. Dora, Bobby, Rysiu podeszli do norki borsuka. Bartek zawołał. Bartku, Bartku, jesteś w domu? Kto mi przeszkadza? Spytał zaspany borsuk. Przepraszamy cię bardzo, ale moja mama potrzebuje pomocy. Miodu. W naszym domku się już skończył miodek, dlatego przyszliśmy do ciebie, bo jesteś najlepszym pszczelarzem. Borsuk pomyślał chwilę, miał w spiżarni jeszcze duże zapasy. Proszę, podziel się choć małym słoiczkiem, moja mama jest chora. Doktor zalecił jej miód. Obiecuję, że gdy mama wyzdrowieje, będę do ciebie przychodził i pomagał ci przy ulach. Dobrze, dobrze, skoro tak, to dam ci nawet dwa słoiki. Dziękuję bardzo, powiedział Rysio. Kiedy borsuk spakował miód, dał go niedźwiadkowi. Wszyscy ruszyli w drogę powrotną. Dora, Bobby, Rysio byli bardzo szczęśliwi, że zdobyli miód dla chorej mamy. W drodze powrotnej rozmawiali, śmiali się, śpiewali radosne piosenki, że nawet nie zauważyli upływającego czasu. Nagle zatrzymali się. Gdzie my jesteśmy? Powiedział Bobik. Którą drogą pójść? Krzyknął niedźwiadek. O rety, my zabłądziliśmy. Co my teraz zrobimy? Powiedziała zmartwiona Dora. Nie martw się, Dora, wspólnie z Rysiem coś wymyślimy, powiedział Bobik. Nagle gdzieś wśród korony drzew usłyszeli śpiew ptaka. Znaleźli go wzrokiem, zawołali do siebie i zapytali: możesz nam pomóc? Zgubiliśmy się i szukamy drogi powrotnej do domu Rysia. Mały wróbelek odparł: znam tu każdy zakątek, chodźcie za mną, a wskażę wam drogę powrotną. Wkrótce Dora, Bobik i Rysio zobaczyli już znajome widoki, a na horyzoncie widać było już domek Rysia. Wróbelek pokazał im drogę. Bobby, Dora i Rysio podziękowali. Dziękujemy ci, wróbelku, rzekł Rysio. Dziękujemy. A wróbelek tak szybko odleciał, nie że zdążyli powiedzieć mu już do widzenia. Zobaczyli znajome drzewo i znaleźli domek Rysia. Oddali miód mamie i Bobby i Dora poszli dalej w drogę powrotną. Wyszli z zielonego lasu i szli przez szeroką kamienistą drogę. Byli już bardzo zmęczeni przygodami, które ich spotkały dzisiejszego dnia. Idąc drogą, zauważyli duży kamień, na którym siedział królik. Był bardzo smutny i płakał. Króliczku, co się stało? Zapytał Bobby. Jadłem marchewkę i nagle strasznie zabolał mnie ząb. Nie wiem, co ja mam teraz zrobić, odpowiedział królik. Nie martw się, zaraz coś wymyślimy.
Musimy poszukać dentysty, on na pewno wyleczy twój ząbek. Jak wiadomo, w całym Pysiowie najlepszym dentystą był bóbr Borys. Bobby, Dora i królik udali się w stronę jego domku. Pan bóbr przywitał ich serdecznie i zapytał królika, co mu się stało. Dentysta obejrzał i wyleczał chory ząbek. Królik skakał z radości, że będzie mógł jeść swoją ukochaną marchewkę. Wszyscy podziękowali Borusowi i udali się w drogę powrotną do domku. Było już niestety bardzo późno i cały gęsty las spowiła już ciemność. Nasi bohaterowie postanowili rozbić obóz. W dalszą drogę mieli zamiar wyruszyć skoro świt. Królik z Bobim rozpalili ognisko. Kiedy zrobiło się ciepło i przytulnie, zaczęli opowiadać przerażające historie o duchach. Fantastyczną atmosferę przerwał im przerażający hałas dobiegający z głębi lasu. Hu, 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 hu. Odgłos stawał się coraz głośniejszy, jakby się przybliżał. Przestraszone myszki wraz z królikiem ratowały się ucieczką. Po ciężkiej nocy nastał piękny dzień. Bobby, Dora wstali, aby wyruszyć drogą powrotną. Gdy tak szli, spotkali przyjaciela. Była to mała myszka, która zgubiła się w lesie i nie potrafiła znaleźć drogi powrotnej do swojego domu. Bobby i Dora, zastanawiając się zbyt długo, postanowili pomóc przyjacielowi, wrócili razem z nim do domu. Bardzo długo szli, aby dotrzeć na miejsce, aż w końcu zauważyli chatkę myszki. Mała myszka bardzo ucieszyła się, podziękowała swoim przyjaciołom za pomoc i pobiegła czym prędzej do swego domku, aby jej mamusia nie martwiła się już. Bobby i Dora pomachali na pożegnanie i ruszyli dalej. Po wyczerpującej wędrówce pełnej przygód Dora i Bobby zapragnęli wrócić do swoich domków w spokojnym Pysiowie. Ich przygody były bardzo ciekawe, że postanowili z nimi się podzielić z innymi dziećmi i napisali razem książkę dla dzieci pod tytułem Wspaniałe przygody Dory i Bobiego. Dziękuję bardzo.